Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Drobna korekta, o właśnie, kamerki już jest dobrze. Moi drodzy, paczka od Bartosza P. To są zakupy, to są zakupy, które udało mi się wyrwać na którejś grupie facebookowej, już nie pamiętam której i nie pamiętam kiedy. Zaraz, może tu jest jakaś data, czy gdzieś, o proszę bardzo, dwudziestego siódmego lutego. dwudziestego siódmego lutego, a są już paczki, które czekają jeszcze dłużej i to jest w ogóle... A zresztą, dobra, Brute Force. Brute Force, więc dwudziestego siódmego lutego, moi drodzy. Troszkę te paczki czekają. Zastanawiam się, co tu jest, bo, bo już szczerze mówiąc nie pamiętam, co tu, co tu mogłoby być, ale chyba, o, chyba sobie przypominam. Aczkolwiek, kurczę, pewny nie jestem, głowy nie dam. Zaraz będzie spektakularnie, jak Kusok sobie łapę przeciął przed kamerą, ale może nawet nie. Może się uda. Chyba, jeżeli to jest to, co się nie... Jeżeli to jest to, co myślę i się nie mylę, to... Tak. Tak. Moi drodzy, uzupełniam kolekcję na Game Geara gierek. I jest tutaj kilka ciekawych tytułów, moi drodzy. Mamy Wonder Boya. Zaraz zajrzymy sobie do środka. Wonder Boy. No, wygląda to... Wygląda zacnie ten cartridge, więc mamy, mamy Wonder Boya w case'iku malutkim. Fajnie, podobają mi się te case'y. Szkoda, że w pudełkach nie są te gry, ale, ale już, że tak powiem, oj, odwrotnie. Pozbyłem się złudzeń, że kiedykolwiek zdobędę na Game Geara wszystkie gry, które chcę w pudełkach. Tu mamy, moi drodzy, Dragon Crystal. Ja może je będę układał, to potem sobie je spokojnie obejrzymy. Mamy, moi drodzy, kolumny. To już chyba trzecie moje kolumny, no ale były, że tak powiem, w zestawie. Pisało bier, to wziąłem. Mamy, moi drodzy, jakiś golf. Nie jestem fanem golfa, no ale tak jak mówię, no jak jest zestaw, to się nie za bardzo gardzi. O, to jest coś fajnego. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że jestem wielkim fanem całej serii Streets, Streets of Rage. I, i, i to jest, to jest bardzo dobra wiadomość. Jak się nazywał? Albo Bare Knuckle po, po japońsku. Moi drodzy, tutaj coś takiego. Od T-Fans, nic mi to nie mówi, więc może być ciekawie. Zapoznamy się z tym. A to dopiero pierwsza warstwa.
Tu jest, moi drodzy, co to jest? Fantasy Zone. Nie znam. A wiem, chyba to się lata tym stateczkiem w lewo i w prawo, o ile się nie mylę. Co tu jest jeszcze? Woody Pop. To mi niestety nie mówi nic, absolutnie. Więc będzie do odkrycia. Co tu jest? Cursed Warriors? Dobrze, nie. Crystal Warriors. Crystal Warriors. No nic, zobaczymy. Zobaczymy dalej. O, Mickey Mouse Castle of Illusion. Mam to na yy, Master Systemie, o ile się nie mylę. Ale też sobie głowy nie dam uciąć. Ale fajnie, to jest, to jest znany tytuł. I to jest jakiś bonus. O, bonusy. No moi drodzy. Alien versus, versus Predator na PlayStation trzy i Two Worlds od Topware, moi drodzy, czyli to jest polski, polski, moi drodzy, yy, deweloper i to jest w ogóle polska wersja, a to jest jaka? To jest angielska, proszę bardzo, pol-, polska wersja, no i pięknie. No i pięknie, takie bonusy to ja lubię. Jeszcze pamiętam polskiego tytułu Two Worlds, ale super, kompletne. Świetnie, świetnie. Takie bonusy to ja lubię do takich zakupów. Moi drodzy, a teraz pogadajmy o kasie. Ile mnie to kosztowało? No właśnie, jest problem, bo pamięć jest zawodna. To było, kurczę, dwa miesiące temu blisko. Ale obstawiam, o ile się nie mylę, w okolicach dwudziestu do trzydziestu złotych za tytuł. Dobrze mówię? Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, no tak, no jakoś tak. Jakoś tak, zabijcie mnie, nie pamiętam. Nie pamiętam, nie, nie pamiętam, nie pamiętam ile mnie to kosztowało. Ale po prostu kup-, jeżeli była możliwość, to łyknąłem całą kolekcję, ponieważ moja biblioteka gier na Game Gear jest bardzo mała. Mm, Soniki mi się powtarzają, w ogóle będę musiał powystawiać chyba na Allegro te moje podwójne, e, gierki na, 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 na konsolę Game Gear. A tu jest fajne uzupełnienie kolekcji, duża różnorodność. Będziemy sprawdzać, czy to krapy, czy coś fajnego. Może znacie któreś z tych tytułów, to napiszcie mi w komentarzach. No, Alien versus Predator jest klasykiem. Two Worlds nie grałem jeszcze nigdy, ale Topware Interactive, polski deweloper. Świetna rzecz do kolekcji na PlayStation trzy. Super, super, bardzo się cieszę. To jest... Y, lu-, lubię po prostu takie rozpakowania, gdzie sobie człowiek przypomina, o, to chyba to, i jednak to, i okazuje się, że takie kwiatki z tego wychodzą.
No nic, tyle będzie w tym odcinku. Będę musiał te gierki kiedyś tam jeszcze przetestować, czy działają. No a Wam życzę wszystkiego dobrego. Kurczę, uważajcie na siebie w tej pandemii, pozostańcie zdrowi. Mówił Kusok, My Retro Hobby. Trzymajcie się, pa pa, cześć.